Pamiętaj, że Twoja atrakcyjność zaczyna się w Twojej głowie. Jeżeli uważasz, że jesteś atrakcyjny dla kobiet, to będziesz dla nich atrakcyjny. Jeżeli natomiast uważasz, że nie jesteś atrakcyjny dla kobiet i że nie będziesz podobał się kobietom i że kobietom się nie podobasz, to też nie będziesz atrakcyjny dla kobiet. No bo ilu jest przystojnych facetów, facetów, którzy są dobrze zbudowani, zaradni nawet życiowo, przystojni, tak, ale mimo to mają problemy w relacjach z kobietami. To się właśnie bierze stąd, że oni w swojej głowie są dla siebie nieatrakcyjni i oni sami siebie sabotują w relacjach z kobietami, ponieważ uważają, że oni i tak się nie podobają dziewczynom, i tak nie mają szans z tą dziewczyną i tak dalej, nie? I mimo, że są przystojni, zaradni życiowo, to tak czy inaczej nie mają sukcesów w kontaktach z kobietami. A ile jest facetów, którzy są w cudzysłowie powiedzmy brzydcy, a efekty z kobietami mają, tak? Jest takich facetów bardzo dużo i to wszystko wynika właśnie z Twojego myślenia. Co Ty masz w głowie, co Ty na swój temat myślisz. Dlatego myśl mądrze.